Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, kochani, przesyłeczka urodzinowa i kolejne zaskoczenie, przesyłeczka od naszej Lucynki z kanału Lucyna K. Nie spodziewałam się, kochana, tej niespodzianki, jak to Lucynka napisała. W końcu to niespodzianka, także miało być niespodziewanie. Bardzo Ci, kochana, dziękuję. Wielkie serducha dla Ciebie zostawiam. Proszę Was, kochani, abyście zostawili również serduszka czy kwiatuszki dla Lucynki. Na kanał Lucynki zapraszam. W tytule, w opisie, w tytule chyba, tak, w tytule będzie odnośnik do Lucynki. Lucynka drapie zdrapeczki, tak jak ja, tak jak myślę my wszyscy. Także koniecznie zapraszam. Ja nie będę odwracać tej kopertki, bo tam są i moje właśnie, i Lucynki dane. Kompletnie się nie spodziewałam. Nawet Lucynka do mnie nie pisała w sprawie danych i tak dalej. Także tutaj niezły spisek jakiś. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. I co my tu mamy? O matko, coś Ty tu, kochana, wsadziła. Proszę, jeszcze obcięłam. Zobaczcie, jaki talent. No bo pierwsze co wyjęłam, zobaczcie, i obcięłam. Dobrze, że niewiele. Jest drapeczka extra linie z numerem 7. Szalona, szalona kobieta. Co my tu... O matko, dobra, już się wyciąga, zobaczcie, Zodiak, 19. Czyli moja data właśnie urodzin. Szalona kobieta, no. Coś ty tu włożyła. Tu jest pewnie karteczka z życzeniami. Zaraz sobie rozpakujemy. Żelusie, no żelusi to nigdy za wiele. W kwaśnej posypce, super, bardzo lubię. Nie wszyscy lubią kwaśne żelusie, a ja lubię. Co my tu mamy? Zobaczcie, jaki ładny łańcuszek, super. Ja to lubię takie gadżety. Lubię wszystko, co się świeci. Taka ze mnie właśnie sroka. Moja babcia świętej pamięci właśnie zawsze mówiła, że ja taka sroczka. O proszę, złoty drapaczek. No i super, bo moje to już coraz bardziej tępe po tych wszystkich zdrapeczkach. Bardzo Ci, Lucynko, dziękuję. Super. Bo mi kiedyś ktoś napisał, już nie pamiętam, że na AliExpress można zamówić, ale tutaj wiecie co? Do mnie, do Gdańska to nic nie dochodzi. Tragedia. I mamy tu jeszcze moje, słuchajcie, ulubione Kinder czekoladki. Jak ty, kochana, wiesz, normalnie super. Bardzo Ci dziękuję. Teraz sobie karteczkę otworzymy, bo to jest na pewno karteczka urodzinowa. Zaraz Wam tu pokażę.
Zobaczcie, jaka piękna, jakie ładne kwiatuszki w dniu urodzin. Mam nadzieję, że widać. Trochę przesunę się. W dniu urodzin, w dniu Twoich urodzin mnóstwa radości, spełnienia marzeń, wszelkiej pomyślności, sukcesów i zdrowia z najlepszymi urodzinowymi życzeniami. Lucyna z kanału Lucyna K. Nowy drapak na szczęście. Wydrap, kochana, główną nagrodę. No chciałabym i jakbym tu wydrapała główną, to oczywiście się, kochana, dzielimy. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Bardzo mi miło. Ja wiem, że zawsze mówię, że nie spodziewałam się, ale naprawdę się nie spodziewam. Nie siedzę, wiecie, w domu oczekując <laughs> przesyłek urodzinowych. Dlatego jestem w szoku już tym bardziej, jak dostaję przesyłkę od kogoś, kto nawet nie ma właśnie na zasadzie <laughs> moich danych, mojego adresu, także w ogóle szok i niespodzianka to była. Bardzo Ci, Lucynko, dziękuję. Przydałoby się zrobić jakieś zdjęcie, także ja na chwilę się rozłączę, zrobię jakieś ładne zdjęcie i za chwilę będę gadać dalej i drapać. Już jestem, zdjęcie zrobiłam, mam nadzieję, że potem ładnie je tam przerobię, będzie gitara. Będę drapaczek testować, skoro na szczęście to tym właśnie drapaczkiem będę drapać. A co tam, prawda? Jeszcze raz Ci, kochana, dziękuję, a czy coś tu będzie, czy nie, to nic się nie przejmuj. W ogóle bardzo miło, że postawiłaś na zdrapeczki 7,19, że chciało Ci się szukać. Mamy zodiaczka i szukamy tutaj gwiazdy bądź księżyca. Na konkursie ta zdrapeczka poszła naprawdę rewelacyjnie. O, drapak żyleta. Jest żółw, jest sputnik, jest słońce, kotwica, lira, statek, konik, teleskop, miś, delfin, syrenka, ziemia. Co to było? Portyk. Portyk, krab, jednorożec, parasol, planeta, chmura, naczynie i UFO. Zodiak jest pusty, ale mówię, tym się, kochana, nie przejmuj. Kontrolne S, H. Dla mnie to jest sama naprawdę radość, przyjemność podrapania i że o mnie pamiętałaś. Pamięć najważniejsza. Teraz zrobimy sobie ekstra linię z numerem 7. Mam nadzieję, że będzie widać. Po dwa symbole sobie chyba polecimy. Mamy biedronkę i motyla, biedronkę i motyla. Jest biedronka, naprawdę drapak żyleta. Super. Nie trzeba nawet dociskać nic, tylko leciutko idzie.
Biedronka i motyl. Kolejne dwa symbole. Kości i kwiatek. Kości i kwiatek. Kości i kwiatek. Kości i kwiatek. Jeżeli pomijam, a na bank, to przepraszam. Ale tak to już u mnie jest. Mamy sakwę i mamy klucz. Sakwę i klucz. Sakwa, klucz. Ok, chyba tyle. Kolejne dwa symbole. Arbuz i podkowa. Podkowa, arbuzik, podkowa i arbuz. Ja naprawdę jestem ślepa. Cytryna i serducho. Serducho to zostawcie właśnie dla Lucynki za tą pamięć. Cytryna, serducho, serducho. Ok. Kolejne dwa symbole. Moneta i ptak. Jest monetka. Moneta i ptak. A ptaka nie dali, albo gdzieś go zgubiłam. Jest słoń i parasol. Słoń i parasol. Szukamy słonia i parasola. Jest parasol, parasol, słoń i parasol. I to chyba tyle. Kolejne dwa symbole. Popcorn i lody. Popcorn i lody. Popcorn. Popcorn i lody. Jest tu popcorn, tutaj i tutaj. Ok, kolejne dwa. Leżak i rower. Leżak. O, popcorn już pominięty, stały temat. Leżak i rower. Jest leżak i rower. Jak ja to mówię, co ślepemu po oczach. Tęcza i diamencior. Jest diament. Tęcza i diament. O proszę, tu parasol, tragedia ze mną. Kolejne dwa symbole. Księżyc i słońce. Widać, widać. Słoneczko, księżyc. Jest wygrana. Zobacz, Lucynko. Popcorn był. Biedronka była księżna. No super, szczęśliwa jeszcze zdrapka.
Super. Ok, chyba tyle. Kolejne dwa, cicho biegi i krab. Cicho biegi i krab. Jest tutaj, tutaj, ok. I ostatnie dwa symbole, dzwon i balony. Dzwona nie kojarzę, balony tak. Tu są druga linia, no nie wierzę, nie wierzę, co tu się zadziało, kochana. Dzwon i balony, bo zaraz się zgubię z wrażenia. <laughs> Ok. I to chyba tyle, także super. Poczekajcie sobie, otrzepię, że tak powiem, bo narobiłam syfu. Mamy dwie linie, jeszcze tą sprawdzimy. Balony są, słoneczko jest, arbuz jest. No także pięknie. I sprawdzamy, co my tu mamy. Tu mamy 10 i tu mamy 10. Dwie dyszki, no super. Zdrapeczki Lucynka wysłała na dwie dyszki, dwie dyszki ja tu mam na pomnożenie. D, D. Dokładnie, zgadza się. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Będę próbowała mnożyć, choć z tym to może być różnie. U mnie. Piękna karteczka, karteczka oczywiście na pamiątkę. Czekoladki, no to zaraz będą wiadomo zjedzone. Drapak wydrapał wygraną, także naprawdę szczęśliwy. Łańcuszek i na pewno będzie noszony, bo ja lubię, lubię takie bajery. Żelusie, podzielę się też z małżonkiem i nie tylko, bo on jemu to zamiast, wiecie co, krwi, to cukier płynie. <laughs> Także muszę się podzielić, bo nie przeżyję. Bardzo Ci, kochana, jeszcze raz dziękuję, wielkie serducha Ci wysyłam. Proszę Was, abyście zostawili coś miłego Lucynce w komentarzach, zaglądali na jej kanał, a ja się z Wami żegnam. Do następnego, do usłyszenia. Pa, pa, pa.